Jeśli chcesz zarabiać pasywnie na polecaniu produktów lub usług, najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest spamowanie Twoimi linkami afiliacyjnymi. Mówiąc o spamowaniu, mam na myśli tutaj każdą postać tego zjawiska. Chodzi mi tutaj o wysyłanie linków afiliacyjnych do Twoich znajomych kompletnie bez kontekstu. Chodzi mi też o spamowanie po grupach na Facebooku i wszystkich forach poświęconych danej tematyce. Zamiast tego powinieneś sięgnąć po rozwiązania, które pozwolą Ci faktycznie w sposób pasywny promować Twoje linki afiliacyjne. Robić to za pomocą tak zwanego inbound marketingu lub innych narzędzi, które nie są nachalne i nie są spamerskie. Jeśli interesuje Cię to zagadnienie, chcesz wiedzieć, jak promować linki afiliacyjne, zachęcam Cię do oglądania tego materiału. Podzielę się tutaj swoimi metodami, tymi, z których kiedyś korzystałem i tymi, z których teraz korzystam lub zamierzam wkrótce je włączyć do swoich działań obejmujących marketing afiliacyjny. Zaczynajmy. Zacznijmy ten materiał od przytoczenia krótkiej definicji. Czym jest w ogóle link afiliacyjny? Otóż link afiliacyjny to adres URL, który ma zaszyty w sobie specjalny parametr. Ty, w zależności od programu partnerskiego, afiliacyjnego, w którym uczestniczysz, masz dostęp do panelu twojego, panelu afilianta, w którym możesz stworzyć sobie taki link i zobaczysz, że ma on unikalny adres URL. Na podstawie tego linku są identyfikowane wszystkie sprzedaże, które są powiązane z twoim kontem. Czyli użytkownik wchodzi w ten link, dokonuje zakupu i automatycznie na twoje konto afiliacyjne w danym programie partnerskim zostaje przypisana nowa sprzedaż. Pierwszą z metod, która przychodzi mi do głowy, jeżeli chodzi o promocję linków afiliacyjnych, jest publikowanie treści content marketingowych. Konkretniej mówiąc, w pierwszej kolejności stawiałbym na blogi. Na blogi, które są dobrze wypozycjonowane, na których dzielisz się różnymi tutorialami, poradnikami na temat różnych zagadnień, w których się specjalizujesz i o których piszesz na blogu. Wyróżniam tutaj dwa rodzaje artykułów. Pierwszy z nich, czyli jak zrobić coś. Powiem Ci taki przykład z mojego podwórka. Pokazuję na przykład na blogu, jak założyć sklep internetowy, jak założyć bloga, jak zacząć handel internetowy. To są takie zagadnienia, które gdzieś tam omawiam na niektórych moich blogach. No i w momencie, kiedy użytkownik wchodzi na taki artykuł, widzę, że jest tu przestrzeń, aby na przykład promować oprogramowanie do sklepów internetowych, czy to jakieś systemy SaaS, czy też system WordPress. Wprawdzie WordPress jest bezpłatny, więc tutaj akurat nie ma przestrzeni do afiliacji, ale mogę też promować różne programy szkoleniowe. Może ktoś nie czuje się na siłach, aby samodzielnie wystartować. Mogę wtedy gdzieś umieszczać linki afiliacyjne do jakichś szkoleń internetowych z zakresu handlu internetowego. Drugim rodzajem treści blogowych, które świetnie sprawdzają się jako narzędzie do promocji linków afiliacyjnych, jest publikowanie wszelkich artykułów w stylu Lista 12 narzędzi do e-mail marketingu. Akurat nie mam takich treści na swoim blogu, ale wyobrażam sobie, że jeśli znasz się dobrze na księgowości, masz dobrze wypromowanego bloga lub zamierzasz kupić takiego bloga, który cieszy się dobrym autorytetem w oczach robotów Google, na takim blogu możesz opublikować, załóżmy, blog dotyczy księgowości, możesz tam opublikować artykuł 7 najlepszych narzędzi do rachunkowości i księgowości online. W momencie, kiedy ten artykuł trafi na wysoką pozycję w Google, będą tam omówione te poszczególne narzędzia i będą miały zaszyte linki afiliacyjne. Uważam, że będzie to wręcz samograj. Narzędzie, które samo będzie zarabiać dla Ciebie pieniądze w momencie, gdy użytkownicy po przeczytaniu tych recenzji oprogramowania będą przechodzić na strony właścicieli tych poszczególnych systemów i będą dokonywać zakupu. Sądzę, że to jest dobry pomysł, aby w taki sposób zarabiać na afiliacji dzięki wykorzystaniu bloga. Kolejnym sposobem, który pozwoli Ci promować Twoje linki afiliacyjne, ale sprawdzi się on tylko wtedy, kiedy prowadzisz działania oparte o e-mail marketing, jest wykorzystywanie newslettera. Przyjmijmy, że co tydzień wysyłasz informacyjny newsletter do swojej bazy odbiorców. Na przykład dzielisz się newsami z branży digital marketingu czy z sektora e-commerce. I przyjmijmy, że zainteresowało Cię jakieś oprogramowanie, wiesz, że Twoi klienci z niego korzystają i wiesz, że jest warte polecenia. Możesz w swoim newsletterze poinformować. Pojawiło się nowe oprogramowanie, które mogę z czystym sumieniem polecić, bo korzystają z niego moi znajomi, moi klienci i wiem, że da się rozkręcić skuteczną sprzedaż, a może to jest jakieś narzędzie do integracji sklepu internetowego z zewnętrznymi platformami. Uważam, że to jest kolejny dobry sposób, aby właśnie umieścić taki link afiliacyjny. Jeśli Twój newsletter ma charakter informacyjny, możesz dodać tam kilka, dwa, trzy akapity omówienia tego narzędzia i przekierować od razu na landing page sprzedażowy twórców danego oprogramowania. Oczywiście zaszywając link afiliacyjny w tym linku, który z maila kieruje na stronę sprzedażową danego oprogramowania. Blogi to nie jedyne narzędzie content marketingowe, które można wykorzystać w promocji linków afiliacyjnych. Kolejnym jest właśnie kanał na YouTube. Uważam, że tu jest świetna przestrzeń, aby nagrywać różne poradniki, w których możesz, nawet nie chodzi tu o promocję, tylko wykorzystywać możesz różne narzędzia do osiągnięcia określonego celu. Na przykład ja mam tutaj takie wideo nagrane na tym kanale na YouTube, jak założyć Bloga. Jak założyć bloga na WordPress. Mam też nagranie, jak zainstalować WordPressa na hostingu i wprawdzie to są mało popularne nagrania na tym kanale, ale one też mi przysporzyły kilka dodatkowych zakupów w programie afiliacyjnym, w którym uczestniczę. Uważam, że w każdej dziedzinie możesz tutaj promować różne materiały takie poradnikowe właśnie na YouTube, pokazywać, jak wykonywać pewne działania przy wykorzystaniu narzędzi, które będziesz promować. Oczywiście bardzo apeluję, aby robić to jednak zgodnie ze swoim sumieniem. Nie polecam Ci promować linków afiliacyjnych przypisanych do produktów lub usług, z których sam nie chcesz korzystać, a tylko polecasz je ze względu na możliwość jakiegoś tam dodatkowego zarobku. Uważam, że to jest nieetyczne. Ja tylko korzystam z tych, polecam tylko te narzędzia, które wiem, że są warte polecenia i sam wykorzystuję je w swojej codziennej działalności. Teraz muszę wspomnieć jeszcze o promocji w mediach społecznościowych. Akurat nie jestem tutaj ekspertem, nie mam wypromowanych żadnych kanałów społecznościowych. Oczywiście nie twierdzę, że ten kanał na YouTube, na którym nagrywam, jest wypromowany, przeciwnie, dopiero rozwijam go. Ale jeżeli chodzi o media społecznościowe, bez względu na to, czy promujesz swoją markę na TikToku, na Instagramie, może na Facebooku, jestem przekonany, że tam zadziała to w podobny sposób. Możesz nagrywać jakieś materiały lub pisać posty, w których omawiasz zalety jakiegoś narzędzia, rozwiązania, czy też usługi. Często właśnie w takich kanałach typu Instagram, TikTok jest problem z osadzaniem zewnętrznych linków, ale jestem pewien, że możesz wspomnieć w materiale, że w opisie znajduje się link prowadzący do danego produktu lub usługi i sądzę, że to zadziała w podobny sposób jak właśnie na YouTube czy też na blogu. Uważam, że tego typu narzędzia mogą Ci równie dużo przysporzyć dodatkowych sprzedaży z programów afiliacyjnych. Na początku tego nagrania powiedziałem, że udostępnianie linków afiliacyjnych na grupach tematycznych, na forach uważam za metodę spamerską. Było to pewnym uproszczeniem. Oczywiście są sytuacje, w których jakby ten link jest wpisany w kontekst. Uważam, że będzie tak w momencie, gdy użytkownik jakiś, załóżmy na jakiejś grupie na Facebooku, zapyta, jaki polecacie hosting do sklepu internetowego. Możesz tutaj umieścić twój link afiliacyjny, możesz go tak promować. Przy czym to też uważam, że może być postrzegane jako taka trochę nachalna forma promocji, bo tutaj znowu może ktoś uznać, że udostępniasz tylko ten link po to, żeby sobie zarobić właśnie na afiliacji.
Według mnie lepszym rozwiązaniem jest kierowanie z takiego posta zawierającego pytanie, możesz kierować użytkowników do Twojego materiału poradnikowego, właśnie na blogu. Ktoś pyta, jaki hosting dla sklepu internetowego? Ty mówisz, uważam, że opcja A i B jest sensowna, ale jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat mojego zdania, chcesz poznać moje argumenty, sprawdź artykuł na moim blogu, tam dokładnie omawiam swoje zdanie w kwestii wyboru hostingu. I już widzisz, że tutaj nie ma elementu takiej nachalnej promocji, jest wręcz przeciwnie. Użytkownik widzi, że odsyłasz go do wartościowych materiałów, w których może poznać Twoją opinię i wyrobić sobie własne zdanie na podstawie Twoich doświadczeń. I teraz przechodzę już do ostatniej metody, którą sam na co dzień, na bieżąco gdzieś tam wykorzystuję. Często współpracuję z klientami, którzy tworzą albo swoje strony internetowe, albo sklepy internetowe. I tutaj jest znowu duża przestrzeń, żeby promować linki afiliacyjne. Przy czym znowu pamiętaj, aby robić to w sposób uczciwy. Jeśli masz, tak jak ja, zajmujesz się branżą marketingu internetowego, też gdzieś tam zahaczasz o zagadnienia związane z web developmentem, możesz swoim klientom polecać właśnie usługi hostingowe. Często ludzie nie mają pojęcia w ogóle o technikaliach, realiach świata internetu i mogą nie wiedzieć, gdzie założyć stronę internetową. Właśnie w takich sytuacjach polecam usługi hostingowe firm, z których ja sam korzystam. Według mnie to jest naprawdę uczciwa metoda. Podobnie robię w przypadku rozmów ze znajomymi. Ktoś mnie pyta, gdzie sklep założyć, sklep internetowy. Akurat może to też nie jest najlepszy przykład, bo za każdym razem polecałbym znajomym albo WordPress, albo PrestaShop, gdzie jakby nie mam tu przestrzeni, żeby na czymś zarobić, bo są to rozwiązania open source, czyli bezpłatne. Takie, które można sobie samemu zainstalować. Gdybym miał komuś polecać oprogramowanie do sklepu internetowego, takie, na którym mogę zarobić i promować swoje linki afiliacyjne, musiałbym polecać systemy SaaS, czyli te w modelu abonamentowym, których sam nie jestem zwolennikiem, dlatego akurat tutaj nie polecam. Nie mam szansy wśród znajomych zarabiać na programach afiliacyjnych, ale uważam, że jeśli masz w swoim otoczeniu osoby, które nie są do końca biegłe z technologiami webowymi, tymi takimi internetowymi, uważam, że właśnie takim osobom możesz polecać, no tak jak wspomniałem, rozwiązania, oprogramowanie do sklepu internetowego w modelu abonamentowym i tutaj twórca tego oprogramowania za każde polecenie jego produktu, jego rozwiązań będzie Ci właśnie płacił jakąś prowizję. No i w zasadzie to by było na tyle. Tak jak we wstępie powiedziałem, Omówiłem tutaj tylko te metody, z których sam korzystam, co do których jestem przekonany, że one mogą działać i w moim przypadku działają w lepszym lub w gorszym stopniu, w zależności od okresu. One u mnie działają. Oczywiście musisz wiedzieć, że są też inne metody promocji linków afiliacyjnych, partnerskich, ale to zachęcam Cię do oglądania innych kanałów, ponieważ nie jestem w stanie stwierdzić skuteczności innych metod. Jeśli zainteresowało Cię to wideo, oczywiście zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału. Będę tutaj publikował wiele materiałów, które pomogą Ci promować właśnie między innymi Twoją działalność afiliacyjną w internecie. Dowiesz się tu też wiele na temat SEO, content marketingu. Do zobaczenia w kolejnych wideo. Cześć!